Przyszła pora. Z nią, jak zwykle, Dzień Seniora. W kim się jeszcze dusza plącze, ten na Dzień Seniora rusza. Moczy szczęki w słonej wodzie i myśli również o modzie. Strzeli pąsik, makijażyk, żeby ładniej i do twarzy, czy sukienka, czy też spodnie, grunt, że modnie i wygodnie. Zrzutka barek i zagrycha, skoro człowiek jeszcze dycha, potem tańce, harce, zbytki, tak się bawią emerytki. Emeryci, jak przystoi, niech się każdy dwoi, troi, niech cię wcieli w Don Juana, by nie narzekała dama. Muszą sprostać swym zadaniom, by dogodzić wszystkim paniom. Więc się bawmy jak przystało, bo życia niestety mało, ale skoro jeszcze trwa, niechaj w każdej duszy gra. Tego życzę wszystkim.